Piesek! Ty, idź. Zawołajmy lekarza! Dzień dobry! Wasz piesek jutro, jutro będzie już mógł wyjść ze szpitala. Dobra. Dobra, to piesek. Dobra, ale pie, piesek. Piesek mówi? Tak mówi. O, piesek!
Żyjesz!
Mm. Przytulmy go! I pocałujmy! Dobra! Pojedziemy do chaty! Uuu. Idziemy do chaty. Co dziś robimy, Pipa? O, właśnie. Ty. A wiesz co? Pipa? Pipa, wiesz, że ten lekarz nie zauważył, że babka spadła z łóżka. Ja... Co za debil, nie? Debil.
Śmieszne.
Debilny chłop. Dobra. Dobra. To idziemy do tego gangu. Ej! B! Poskładane delfiki! Taniec pocieszenia! Chora Pipa. A teraz... A teraz co robimy? Dzwonimy na milicję?
Tak!
Po co? By nas złapali?
Nie, złapali gang i, i aresztowali do więzienia.
Halo, karetka! Proszę przyjechać. Proszę przyjechać. Tak. A e-mail pipa małpa gmail kropka com. Już. Dobrze, dobrze.
Oś, o, pro. Siemka. Policja złap tych gangów, no. Oni już. Dzwoń po posiłki! Nie dasz sobie sam radę.
Piu, piu.
Ale ten ma tarczę. Ale ten ma tarczę. Dzwoń po antyterrorystów.
Dobrze, dzwonię. Halo?
Halo! Już jedziemy. Tarczy są! Tarczy są! Wszystko jest! No i lecimy! Poskładani, dobrze?
Ha, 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 ha! Zabiliśmy ich.
Dobra! I to był koniec na dziś odcinka Chłopak Pipy i Dziewczyna Pipy! Wbijajcie na moje inne kanały! Link w opisie! Aaa!